Co, dlaczego flamenco?
Bardzo trudne pytanie.
Dlatego, że ten temperament, który niektórzy potrafią tak pięknie wyrażać.
Nie da się tego nie zauważyć.
Chęć poznawania tego tańca, który jest, uważam, jednym z najtrudniejszych tańców.
Flamenco to nie jest tylko taniec, ale chyba, tak mi się wydaje, filozofia życia.
Energia, taka energia ta bijąca z tańca.
Tak, spontaniczność,
To na pewno.
Smutek, radość, złość.
Żywiołowość.
Wszystkie możliwe uczucia, zwłaszcza takie uczucia najbardziej skrajne.
Po tym, co ludzie mówią, że to w jakimś stopniu się udaje.
Serdecznie Państwa witam, wszystkich miłośników flamenco. Dzień dobry Państwu. Patroni honorowi tego festiwalu to prezydent miasta Jerzy Kropiwnicki, Instytut Cervantesa, ambasador Królestwa Hiszpanii, a także minister kultury i dziedzictwa narodowego.
Festiwal inspirowany kulturą flamenco i tradycją hiszpańską jest imprezą, która ubarwia lato w naszym mieście. Z tym większą radością i satysfakcją przyjmuję wiadomość, że przygotowanie kolejnej, siódmej już edycji zakończyło się sukcesem, a przygotowany program uderza różnorodnością koncertów, wystaw i pokazów. To dzięki nim łódzkie ulice wypełnią się południowym rytmem, zmysłową muzyką, tańcem i radością. Dzięki nim możemy spędzać wieczory z hiszpańską poezją, fotografią, filmem i malarstwem. Nie tylko oklaskujemy w Łodzi gwiazdy hiszpańskiej sceny, instruktorów, tancerzy, kompozytorów, ale dajemy się im porwać do wspólnej tanecznej zabawy. Życzę pasjonatom festiwalu oraz jego twórcom, aby tegoroczna edycja była prawdziwym świętem muzyki, nie tylko pięknym, wakacyjnym wspomnieniem, ale również inspiracją do bliższego poznania fascynującego świata flamenco. Jerzy Kropiwnicki. Wspaniałej fiesty.
I co? Żołnierzyku!
Co? Co? Będę stał, będę stał, będę stał! Chwilę jeszcze będę stał!
Będę stał, będę stał, chwilę jeszcze będę stał!
Jak anioła głos! Są wolno od imperatora, ty filucie!
Czego pilnujesz?
Nie wiem! Kazali stać!
No tak. No tak. Skosztujesz?
Ale nie wiem, którą.
Prawdziwe hawajskie regalia.
A, to! To z chęcią. Dobre! Dzień Narodzenia Carmen jest też i dniem moich.
Ptakiem li człowiekiem? Ptakiem!
Ptakiem! Ha, a czemuż to piór na tobie nie ma?
Wypadły! Czyżby po jakiej chorobie? Kasia grypa? Na zimę zrzuca wyliniałe pierze. Dudek, a z wiosną nowe na się bierze. Na zimę zrzuca wyliniałe pierze. Dudek, a z wiosną nowe na się bierze. Powiedział to chór grecki.
To nie tylko chodzi o muzykę, śpiew, kompozycję, melodię, ale także o ten temperament, tą dynamikę, którą daje flamenco. Poza tym flamenco jest takim fajnym hasłem wywoławczym, które traktuję jako inspirację. Jako inspirację do wszelkich działań artystycznych. Czyli wtedy, kiedy myślę o flamenco, to próbuję inspirować tym różnych artystów, i malarzy, i fotografików, i oczywiście tancerzy, i muzyków, i kompozytorów, ale także różnych artystów, którzy zajmują się rzemiosłem, na przykład biżuterią artystyczną, czy też szkłem artystycznym, czy innymi, kompletnie innymi, na przykład kulinariami. I flamenco ma być inspiracją do tych działań, a nie tylko flamenco ma się nam kojarzyć z, powiedzmy, tylko z Hiszpanią, od której oczekujemy tylko fiest i zabaw.
Vamos allá. Javi,
Flamenco jest dla mnie wszystkim. Zajmuję się tym od zawsze i nie wyobrażam sobie życia bez flamenco.
Pues bueno, el flamenco es un poquito más difícil para la persona que no, supongo que no lo mama, que no lo cría, que no lo mama.
Wydaje się, że flamenco jest znacznie trudniejsze dla kogoś, kto nie wzrastał w tym rejonie, niż dla mnie.
Que y fuera parte que nada, que yo vengo de familia gitana y de padre y madre y de familia artista como puede ser Rascapino y artistas muy.
Pochodzę z rodziny cygańskiej, zarówno mama, jak i ojciec są cyganami. Są artystami muzykami i jestem z tego bardzo dumny.
Y entonces, pues claro, eso me ha ayudado a formarme un poco más en lo mío.
To, że pochodzę z takiej rodziny, pomogło mi w uformowaniu własnego stylu we flamenco.
Gallinero, Rosugao, Adinao, I say, Sakueu, y luego cantao. Gallino, Gasu gallinero,
Vaya los temples, ole.
I say, Sakueu, y luego cantao. Y el que duerme en calma, de madrugada.
El flamenco para mí es todo, ¿no? Es mi vida, es, como digo yo, es mi libertad, ¿no?
Flamenco jest dla mnie wszystkim. To moje życie, moja wolność, bo w ten sposób mogę w danym momencie wyrazić siebie i swoje emocje.
Es como yo expreso todos mis sentimientos, ¿no? Hombre, la verdad es que está bien, ¿no? Para compararlo con otros países, es uno de los países que tiene mucho flamenco, ¿no?
Jeśli chodzi o taniec flamenco w porównaniu z innymi krajami, Polska wypada zadziwiająco dobrze.
Y tiene mucho interés por el flamenco, por la tradición española, ¿no?
Widać, że ludzie są tutaj zainteresowani nie tylko tańcem, ale także kulturą Hiszpanii i tym, jak flamenco może być czyste.
Por lo que es la pureza del flamenco, ¿no? Hombre, yo lo que le diría que practicaran mucho, ¿no? Y que se fijaran en lo que es el flamenco puro, ¿no?
Starają się bardzo i pracują nad tym.
No que vean cosas modernas y las quieran meter en el flamenco, ¿no?
Oczywiście trzeba dużo ćwiczyć, ale trzeba także zwrócić uwagę na najstarsze flamenco.
Sino que el flamenco hay que guardar un poquito lo que es la pureza, ¿no?
Abstrahując od flamenco nowoczesnego, należy interesować się jego korzeniami, jego najczystszą formą.
Dentro de lo contemporáneo, de lo moderno, pero siempre que haya un poquito de pureza.
Z jednej strony i koncerty, i rzeczy przygotowane, z drugiej stronie wernisaże poświęcone artystom, którzy zajmują się różnego rodzaju rękodziełem i którzy zainspirowani przeze mnie hasłem flamenco stworzyli kolekcje, które można było przedstawić na wystawach.
Y eso te la hace seguro yo, oh, quemao, a no estado, aquí me llamo. Oh, oh, oh. Dale.
Gdy otrzymałam propozycję znalezienia się na festiwalu flamenco, właśnie na tym, na którym teraz jesteśmy, na VII Międzynarodowym Festiwalu, gdy pani Małgorzata Wilczyńska złożyła mi taką propozycję, przyjęłam ją z radością, no i wręcz zachwytem, ze względu na to, że rzadko kiedy jest możliwość, żeby można było, że tak powiem, tak oficjalnie poddać się temu luzowi, temu stylowi życia flamenco, który wszystkim bardzo, bardzo polecam. Ze względu na to, że życie zmienia się, staje się bardziej twórcze, niekoniecznie w tej wielkiej twórczości. Elementy twórczości zawsze występują w życiu każdego człowieka, choćby gotowanie, czesanie się, urządzanie mieszkania, ogród. Tam wszędzie mogą być nurty twórczości, czyli tego niepowtarzalnego, charakterystycznego dla tego właśnie człowieka, który to robi. A więc moja gra także bez wątpienia posiada pewne charakterystyczne, niepowtarzalne nurty, tak jak gra każdego innego człowieka. Na tym polega struktura świata.